Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Nie możemy się teraz zgromadzać, nie mamy wykładów, ale chciałam dzisiaj Wam nagrać krótki filmik na temat ziół. Ja wcześniej już posadziłam sobie ziółka. Tutaj macie piękną miętę, którą dodaję właśnie do napoi, nawet do sałatek. Tu jest kolendra, też wspaniale rośnie. A tu niedawno posadziłam cebulkę, włożyłam ją po prostu tak do ziemi i po prostu wyrastają takie piękne szczypiorki. Możecie tego więcej nasadzić. Tu mam rozmaryn, pietruszkę. Tutaj wczoraj posadziłam czosnek niedźwiedzi. Wezmę go tak wyżej, żebyście go zobaczyli. Też jest piękny, dorodny, rośnie. Tak będę miała na bieżąco, pod ręką, jak to się mówi. Tu mam tymianek, który uwielbiam właśnie dodawać do różnych potraw, zwłaszcza do takich fasolowatych różnych potraw. Tutaj mam <clears throat> szczypiorek, używam na bieżąco i oczywiście pietruszka, którą uwielbiam. Pietruszka to jest moje ulubione, ja mogę jeść to od rana do wieczora. Tutaj w kąciku tak schowała się troszeczkę bazylia. No i oczywiście rzeżucha. Nawet jak nie macie jakichś ziółek, to możecie rzeżuchę co dwa, no dwa może nie, ale 4, 3 dni siać i będziecie mieli na bieżąco coś zielonego, którą możecie, macie swoją zieleninę. Wiadomo, teraz rzadziej wychodzimy kupować jakieś ziółka, także zachęcam, zachęcam, żebyście właśnie siali, co możecie, jakieś macie <clears throat> gdzieś tam puste doniczki, skrzynki, siać, nawet koperek, czy cokolwiek, zawsze Wam jakieś tam kiełki wyrosną. Także kochani, pozdrawiam Was serdecznie.